Potrzebna mi przestrzeń, w drodze rodzę nowy plan. Beat, dobry bas, autostrada, lewy pas i nowe miejsce, gdzie nie oceniają nas. Wchodzę w to bank, kiedy uśmiech zdobi gaz i moja przestrzeń. W drodze rodzę nowy plan. Beat, dobry bas, autostrada, lewy pas i moja przestrzeń. Moja przestrzeń, moja przestrzeń. Potrzebna mi przestrzeń, w drodze rodzę nowy plan. Beat, dobry bas, autostrada, lewy pas i nowe miejsce, gdzie nie oceniają nas. Wchodzę w to bank, kiedy uśmiech zdobi gaz i moja przestrzeń. W drodze rodzę nowy plan. Beat, dobry bas, autostrada, lewy pas i nowe miejsce, gdzie nie oceniają nas. Wchodzę w to bank, kiedy uśmiech zdobi gaz i moja przestrzeń. Kilometry tras, być niczym tak, badać teren, gdzie się da. Po prostu lubię gdzieś na prostej poukładać parę spraw. Tłumię sam te emocje, które powodują zjazd. Pełny bak, zero stresu vibe, dużo za to dam, domykam drzwi, daję volume up. Zaczynamy bal, to nowy beat, ale stary ja, ze mną stary skład. Budzi mnie do życia ryk, przez to ktoś nie może spać, ej. Prowadzę życie jak mą wymarzoną furę. Pamiętam dobrze czasy, jak zbierałem na hatruje. Dziś tryb samochodowy, nie dodzwonisz się na numer. To mania czterech kółek, nie czujesz, to nie zrozumiesz nigdy więcej. Proszę nigdy więcej, nie stawiaj na drodze tych skazanych na dezercję. Lubię piękny widok, więc już obok was nie jeżdżę. To oktanowy high, proszę tylko o miejsce, bo potrzebna mi przestrzeń. W drodze rodzę nowy plan. Beat, dobry pas, autostrada, lewy pas i nowe miejsce, gdzie nie oceniają nas. Wchodzę w to bank, kiedy uśmiech zdobi gaz i moja przestrzeń. W drodze rodzę nowy plan. Beat, dobry bas, autostrada, lewy pas i nowe miejsce, gdzie nie oceniają nas. Wchodzę w to bank, kiedy uśmiech zdobi.
Potrzebna mi, nie pomieszczę więcej. Zmieniam bieg historii, gdy na życiowym zakręcie parę spraw, które za kilka sekund odbiję lusterkiem. Parę spraw, które z tych ograniczeń stały się napędem. Znów wyjeżdżam, ale wracam, więc to nie tak, że uciekłem. Wszystkie stare zażalenia trzymam na desce rozdzielczej. Jak teorii, bez względu na nawierzchnię. Kiedy zarzuca nas bok, nadal czuję się bezpiecznie. Nie dzwoń, bo nie odbieram, przez szyberdach do nieba. Wypuszczam stary schemat, każdy kilometr zmienia i nigdy skrótem, przez to w końcu gra nam Bang Olufsen. Dawno za sobą mamy shooter, ciągle potrzebna mi.
Przestrzeń, w drodze rodzę nowy plan. Beat, dobry bas, autostrada, lewy pas i moja przestrzeń. Moja przestrzeń, moja przestrzeń. Potrzebna mi przestrzeń, w drodze rodzę nowy plan. Beat, dobry bas, autostrada, lewy pas i nowe miejsce, gdzie nie oceniają nas. Wchodzę w to bank, kiedy uśmiech zdobi gaz i moja przestrzeń. W drodze rodzę nowy plan. Beat, dobry bas, autostrada, lewy pas i nowe miejsce, gdzie nie oceniają nas.
Wchodzę w to wabank, kiedy uśmiech zdobi gaz i moja przestrzeń.
Wstałem jak co dzień rano, no i kurwa znów to samo. Pół Polski se mnie pobił, pół Polski bije brawo. Płacze co drugi rodzic, bo trudno się pogodzić z tym, że pato raper nie chce zostać super nianią. Psy szczekają, ale robią to w kagańcu, a moja karawana jedzie dalej jak przez drive-thru. Ja i przyjaciele dzielimy to na czterech. Jestem multimilionerem, bo piliśmy za to w parku. Znowu nowe wersy, pisze kolejny ghost hater, że Mata jest kretynem i jest tu tylko na chwilę. Nawijam to do Majka, wypiszecie jeszcze więcej. Jesteście tylko paliwem w moim perpetuum debile. Tak jak light na Wigilię będę puszczał to co roku, bo czuję spokój tylko kiedy jestem solą wokół i coś pierdolą wokół mi. A ja słyszę tylko dźwięki hip-hopu na 10. piętrze w bloku. Widzą we mnie Eminema i chcą, żebym był magikiem. Słyszą głos pokolenia i czekają na manifest. Piszą coś w DM-ach, a ja ciągle mam to w cipie. No bo wczoraj jadłem frytki z ketchupem, jutro zjem frytki z Travisem, ej. Piszę to na Teneryfie. Marzenia z biblioteki to teraz plany na weekend. Ludzie skaczą do rzeki, żeby wypić z nami łychę, a my dalej tacy sami gramy na jarani w FIFA. 22, zaraz będę miał w metryce. Mam na imię Michał i bardzo kocham muzykę. Jeśli umrę dzisiaj, to spełniłem obietnicę, bo nie ma w Polsce skurwiela, co nie słyszał 4 liter. Pora podbić świat. Pora podbić świat. Pora podbić świat. Wiesz, kiedy zrozumiałem to, że ludzie to zwierzęta? Kiedy zwyzywał w sieci mnie mój były terapeuta. Nie bójcie się leczyć, bo nie każdy z nich to menda, ale jebać takiego jak każdego konfidenta. Dopiero się rozkręcam i właśnie to was nakręca. Zjebani boomerzy wychowani na przekrętach, coś mi węszą po kieszeni i szukają gdzieś Rolexa. Kiedyś nachlany na ziemi, dziś dwa asy tam, gdzie rękaw mogłem być. Ej, a jestem w Gdańsku i patrzę na zatokę jak mój laryngolog Artur. Nie miałem znajomości i dobrze wiesz jakie IQ, a pozamiatałem scenę, bo się nie pierdolę w tańcu. Chyba że tańczę flamenco i ktoś opierdala pęto mi. Chyba że makarenę, bo mi pękło dziś. Makarena. Żyjemy kurwa w lesie, a więc trochę se pokrzyczę, zanim całkowicie zmienię stan skupienia w ciszę. Jak nie wiem co robić, no to siadam, no i zmieniam stan skupienia w taki, że mógłbym być kurwa mnichem. Przede mną nie gadali o tym stako, tylko z Quebo. Nie gadali ze Skeptą, nie gadali ze Sferą. Mam billboard na Manhattan, a Polacy wciąż nie wierzą, że głośno o Polakach w rapie może być zamiedzą. Zrobię to co potrafię. Czasem 16 godzin dziennie siedzę w studiu, no a czasem na kanapie, ale wstaję po południu i nie tyram na etacie, dlatego szanuję pracę, ty wylewasz matcha latte, głupia pizdo. Jak to wbiłem w kwestię dziury ozonowej, skoro prosiłem prezesa, żeby zrobili schabowe. Jakbym tego nie wziął, to i tak by to wziął Sobel, a zabito tyle krów, ile w Chinach ginie w dobę. I tak w chuj, ale mogę chociaż napisać na grobie: zrobiłem coś jako pierwszy biały człowiek. Zrobiłem coś.
A ty drapiesz się po głowie. Słuchają tego w Ohio i słuchają w Legionowie. Słuchają tego w radiu, bajo jajo pierdolone. Mam chuja jak jakiś bambus, no bo trochę rośnie co dzień. Ty mi koło niego latasz tak jak panda z dużym głodem. Nie Fiat Panda, tylko rower. Nowy sandał na mej stopie. <laughs> Tylko panda mi odpowiedź na pytania, które w głowie. Na pytania, widzą we mnie Eminema i chcą, żebym był magikiem. Słyszą głos pokolenia i czekają na manifest. Piszą coś w DM-ach, a ja ciągle mam to w cipie, no bo wczoraj jadłem frytki z ketchupem, jutro zjem frytki z Travisem, ej. Piszę to na ten ryf. Marzenia z biblioteki to teraz plany na weekend. Ludzie skaczą do rzeki, żeby wypić z nami łychę, a my dalej tacy sami gramy na jarani FIFA 22, zaraz będę miał w metryce. Mam na imię Michał i bardzo kocham muzykę. Jeśli umrę dzisiaj, to spełniłem obietnicę, bo nie ma w Polsce skurwiela, co nie słyszał 4 liter. Pora podbić świat. Pora podbić świat. Pora podbić świat.
Pora podbić świat. Pora podbić świat. Pora podbić świat.
Halo, biuro obsługi?
Proszę pana.
Brown Skin Eye Expert IPL. Pierwszy na świecie IPL, który się uczy. Nasz najszybszy sposób na rok gładkiej skóry.
Samsung Bespoke AI Jet. Czysta przyjemność.
Potrzebna mi przestrzeń, w drodze rodzę nowy plan. Beat, dobry bas, autostrada, lewy pas i nowe miejsce, gdzie nie oceniają nas. Wchodzę w to bank, kiedy uśmiech zdobi gaz i moja przestrzeń. W drodze rodzę nowy plan. Beat, dobry bas, autostrada, lewy pas i nowe miejsce, gdzie nie oceniają nas. Wchodzę w to bank, kiedy uśmiech zdobi gaz i moja przestrzeń. Kilometry tras, być niczym ptak, badać teren, gdzie się da. Po prostu lubię gdzieś na prostej poukładać parę spraw. Tłumię sam te emocje, które powodują zjazd. Pełny bak, zero stresu vibe, dużo za to dam, domykam drzwi, daję volume up. Zaczynamy bal, to nowy beat, Ale stary ja, ze mną stary skład. Budzi mnie do życia ryk, przez to ktoś nie może spać, ej. Prowadzę życie jak mą wymarzoną furę. Pamiętam dobrze czasy, jak zbierałem na hatruję. Dziś tryb samochodowy, nie dodzwonisz się na numer. To mania czterech kółek, nie czujesz to nie zrozumiesz nigdy więcej. Proszę nigdy więcej, nie stawiaj na drodze tych skazanych na dezercję. Lubię piękny widok, więc już obok was nie jeżdżę. To oktanowy high, proszę tylko o miejsce, bo potrzebna mi przestrzeń. W drodze rodzę nowy plan, beat, dobry bas, autostrada, lewy pas i nowe miejsce, gdzie nie oceniają nas. Wchodzę w to wa-bank, kiedy uśmiech zdobi gaz i moja przestrzeń. W drodze rodzę nowy plan, beat, dobry bas, autostrada, lewy pas i nowe miejsce, gdzie nie oceniają nas. Wchodzę w to wa-bank, kiedy uśmiech zdobi
Potrzebna mi nie pomieszczę więcej. Zmieniam bieg historii, gdy na życiowym zakręcie parę spraw, które za kilka sekund odbiję lusterkiem. Parę spraw, które z tych ograniczeń stały się napędem. Znów wyjeżdżam, ale wracam, więc to nie tak, że uciekłem. Wszystkie stare zażalenia trzymam na desce rozdzielczej. Jak teorii bez względu na nawierzchnię, kiedy zarzuca nas bok, nadal czuję się bezpiecznie. Nie dzwoń, bo nie odbieram, przez szyberdach do nieba wypuszczam stary schemat. Każdy kilometr zmienia i nigdy skrótem. Przez to w końcu gra nam Bang Olufsen. Dawno za sobą mamy shooter, ciągle potrzebna mi
przestrzeń. W drodze rodzę nowy plan, beat, dobry bas, autostrada, lewy pas i moja przestrzeń, moja przestrzeń, moja przestrzeń. Potrzebna mi przestrzeń. W drodze rodzę nowy plan, beat, dobry bas, autostrada, lewy pas i nowe miejsce, gdzie nie oceniają nas. Wchodzę w to wa-bank, kiedy uśmiech zdobi gaz i moja przestrzeń. W drodze rodzę nowy plan, beat, dobry bas, autostrada, lewy pas i nowe miejsce, gdzie nie oceniają nas. Wchodzę w to wa-bank, kiedy uśmiech zdobi gaz i moja przestrzeń.
Look in my eyes, tell me your tale, do you see the road? I'm out to my soul, or tell me the size. Whenever the smoke clear out of my face and my picture perfect, do I look fried? All of that green and yellow that drip from your eyes is telling, tell your demise. I'm with to my side to push back the ceiling.
And push back the feelings I had to the side. I replay them nights and right by my side. All I see is a sea of people that ride me. If they just knew what Scotty would do to jump out the stage and say I'm a child. The things that created became the most weighted. I gotta find balance and keep me a smile. Yeah. That shit wild, the state I'm in here. I took it for zero. The flame you saying I run it for miles. The shit wasn't luck, they got me fucked up. I put you on bus and take you around. A couple of guys inside of the school, I gave them the tools to get it off the ground. They say they're the ones when they make the errors, can't look in the mirror. That shit wild. Stand on the stage, I give them the rage, no turning it down. Can't take it, can't fight. We do in the streets, we do it for keys, we do it for rights. I 52 weeks, this shit ain't for pleasure. I'm coming to tweak, this shit is forever. Infinity, no but yeah, we write it and wrap it around. I take me a beat and I turn to a beast. Bought the crib on the hill, made it harder to reach. Bought a couple more whips cause I needed more speed. Bought a couple more watches, I needed more time. Then bought a condo, it was smarter to lease. And I bought some more ice cause I bought it and he made a cast on my dish so she never go cheat. If I gave you a day of my life or a day in my eyes, don't blink. Look in my eyes, tell me your tale, do you see the road? I'm out to my soul, tell me the size. Whenever the smoke clear out of my face, and my picture perfect, or do I look fried? All of that green and yellow that drip from your eyes is telling, tell your demise. I'm with to my side to push back the ceiling and push back the feelings I had to the side. I replay them nights and right by my side, all I see is a sea of people that ride me. If they just knew what Scotty would do to jump out the stage and say I'm a child. The things that created became the most weighted. I gotta find balance and keep me a smile. Yeah. That shit wild, instead I'm in here, I took it for zero. The flame you saying I run it for miles. The shit wasn't luck, they got me fucked up. I put you on bus and take you around. A couple of guys inside of the school, I gave them the tools to get it off the ground. They say they're the ones when they make the errors, can't look in the mirror. That shit wild. Stand on the stage, I give them the rage, no turning it down. Can't take it, can't fight. We do in the streets, we do it for keys, we do it for rights. I 52 weeks, this shit ain't for pleasure. I'm coming to tweak, this shit is forever. Infinity, no but yeah, we write it and wrap it around. I take me a beat and I turn to a beast. Bought the crib on the hill, made it harder to reach. Bought a couple more whips cause I needed more speed. Bought a couple more watches, I needed more time. Then bought a condo, it was smarter to lease. And I bought some more ice cause I bought it and he made a cast on my dish so she never go cheat. If I gave you a day of my life or a day in my eyes, don't blink. Look in my eyes, tell me your tale, do you see the road? I'm out to my soul, tell me the size. Whenever the smoke clear out of my face, and my picture perfect, or do I look fried? All of that green and yellow that drip from your eyes is telling, tell your demise. I'm with to my side to push back the ceiling and push back the feelings I had to the side. I replay them nights and right by my side, all I see is a sea of people that ride me. If they just knew what Scotty would do to jump out the stage and say I'm a child. The things that created became the most weighted. I gotta find balance and keep me a smile. Yeah.
That shit wild, instead I'm in here, I took it for zero. The flame you saying I run it for miles. The shit wasn't luck, they got me fucked up. I put you on bus and take you around. A couple of guys inside of the school, I gave them the tools to get it off the ground. They say they the ones when they make the errors, can't look in the mirror. That shit wild. I stand on the stage, I give them the rage, no turning it down. Can't take it, can't fight. We do in the streets, we do it for keys, we do it for rights. I 52 weeks, this shit ain't for pleasure. I'm coming to tweak, this shit is forever. Infinite, ain't no yeah, we write it and wrap it around. I take me a beat and I turn to a beast. By the crib on the hill, made it harder to reach. Bought a couple more whips cause I needed more speed. Bought a couple more watches, I needed more time. Then bought a condo, real smarter the least. And I bought some more ice cause I bought it and he made a cast on my dish so she never go cheat. If I gave you a day in my life or a day in my eyes, don't blink. Look in my eyes, tell me your tale, then you see the road. I'm out to my soul, tell me the size. Whenever the smoke clear out of my face and my picture perfect, do I look fried? All of that green and yellow that drip from your eyes is telling, tell your demise. I'm with to my side to push back the ceiling and push back the feelings I had to the side. I replay them nights and right by my side, all I see is a sea of people that ride me. If they just knew what Scotty would do to jump out the stage and say I'm a child. The things that created became the most weighted. I gotta find balance and keep me a smile. Yeah. That shit wild, instead I'm in here, I took it for zero. The flame you saying I run it for miles. The shit wasn't luck, they got me fucked up. I put you on bus and take you around. A couple of guys inside of the school, I gave them the tools to get it off the ground. They say they the ones when they make the errors, can't look in the mirror. That shit wild. I stand on the stage, I give them the rage, no turning it down. Can't take it, can't fight. We do in the streets, we do it for keys, we do it for rights. I 52 weeks, this shit ain't for pleasure. I'm coming to tweak, this shit is forever. Infinite, ain't no yeah, we write it and wrap it around. I take me a beat and I turn to a beast. Bought the crib on the hill, made it harder to reach. Bought a couple more whips cause I needed more speed. Bought a couple more watches, I needed more time. Then bought a condo, real smarter the least. And I bought some more ice cause I bought it and he made a cast on my dish so she never go cheat. If I gave you a day in my life or a day in my eyes, don't blink. Look in my eyes, tell me your tale, then you see the road. I'm out to my soul, tell me the size. Whenever the smoke clear out of my face and my picture perfect, do I look fried? All of that green and yellow that drip from your eyes is telling, tell your demise. I'm with to my side to push back the ceiling and push back the feelings I had to the side. I replay them nights and right by my side, all I see is a sea of people that ride me. If they just knew what Scotty would do to jump out the stage and say I'm a child. The things that created became the most weighted. I gotta find balance and keep me a smile. Yeah. That shit wild, instead I'm in here, I took it for zero. The flame you saying I run it for miles. The shit wasn't luck, they got me fucked up. I put you on bus and take you around. A couple of guys inside of the school, I gave them the tools to get it off the ground. They say they the ones when they make the errors, can't look in the mirror. That shit wild. I stand on the stage, I give them the rage, no turning it down. Can't take it, can't fight. We do in the streets, we do it for keys, we do it for rights. I 52 weeks, this shit ain't for pleasure. I'm coming to tweak, this shit is forever. Infinite, ain't no yeah, we write it and wrap it around. I take me a beat and I turn to a beast. Bought the crib on the hill, made it harder to reach. Bought a couple more whips cause I needed more speed. Bought a couple more watches, I needed more time. Then bought a condo, real smarter the least. And I bought some more ice cause I bought it and he made a cast on my dish so she never go cheat. If I gave you a day in my life or a day in my eyes, don't Look in my eyes, tell me your tale, do you see the road? I'm out to my soul, tell me the size. Whenever the smoke clear out of my face, and my picture perfect, or do I look fry? All of that green and yellow that drip from your eyes is telling, tell your demise. I'm with to my side to push back the ceiling and push back the feelings I had to the side. I replay them nights and right by my side, all I see is a sea of people that ride me. If they just knew what Scotty would do to jump out the stage and say I'm a child. The things that created became the most weighted. I gotta find balance and keep me a smile. Yeah. That shit wild, instead I'm a hero. I took it for zero. The flame you saying I run it for miles. The shit wasn't luck, they got me fucked up. I put you on bus and take you around. Put a couple of guys inside of the school, I gave them the tools to get it off ground. They say they the ones when they make the errors, can't look in the mirror. That shit wild. I stand on the stage, I give them the rage, no turning it down. Can't take it, can't fight. We do in the streets, we do it for keys, we do it for rights. I 52 weeks, this shit ain't for pleasure. I'm coming to tweak, this shit is forever. Infinity, no but yeah, we write it and wrap it around. I take me a beat and I turn to a beast. Bought the crib on the hill, made it harder to reach. Bought a couple more whips cause I needed more speed. Bought a couple more watches, I needed more time. Then buy the condo, real smarter the least. And I bought some more ice cause I bought it and he made a cast on my dish so she never go cheat. If I gave you a day in my life or a day in my eyes, don't blink. Look in my eyes, tell me your tale, do you see the road? I'm out to my soul, tell me the size. Whenever the smoke clear out of my face, and my picture perfect, or do I look fry? All of that green and yellow that drip from your eyes is telling, tell your demise. I'm with to my side to push back the ceiling and push back the feelings I had to the side. I replay them nights and right by my side, all I see is a sea of people that ride me. If they just knew what Scotty would do to jump out the stage and say I'm a child. The things that created became the most weighted. I gotta find balance and keep me a smile. Yeah. That shit by the state I'm in here, I took it for zero. The flame you saying I run it for miles. The shit wasn't luck, they got me fucked up. I put you on bus and take you around. Put a couple of guys inside of the school, I gave them the tools to get it off ground. They say they the ones when they make the errors, can't look in the mirror. That shit wild. Stand on the stage, I give them the rage, no turning it down. Can't take it, can't fight. We do in the streets, we do it for keys, we do it for rights. I 52 weeks, this shit ain't for pleasure. I'm coming to tweak, this shit is forever. Infinity, no but 8, yeah, we write it and wrap it around. I take me a beat and I turn to a beast. Bought the crib on the hill, made it harder to reach. Bought a couple more whips cause I needed more speed. Bought a couple more watches, I needed more time. Then buy the condo, real smarter the least. And I bought some more ice cause I bought it and he made it.